Cześć! Witam w następnym odcinku Coach-In-Business. Tym razem chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć na temat różnic między różnymi typami coachingu, w tym właśnie coachingu typu life, coachingu biznesowego i coachingu kadr zarządzających. Aby rozróżnić te różne typy coachingu, warto zrozumieć, na jakich wymiarach jesteśmy w stanie właśnie rozróżnić te różne typy coachingu. I tutaj mówimy z jednej strony o tym, kim lub czym jest obiekt zmiany, kogo chcemy zmienić, kto jest zmieniany w trakcie procesu coachingowego. Z drugiej strony mówimy, jaki jest cel zmiany, to znaczy do jakiego wyniku dążymy. Na tych dwóch wymiarach jesteśmy w stanie rozróżnić te różne typy coachingu, więc kto jest obiektem zmiany, kogo chcemy zmienić i jaki jest cel zmiany. Zacznijmy od coachingu typu life. Coaching typu life zakłada, że chcemy zmienić albo chcemy osiągnąć wewnętrzną zmianę naszego klienta, naszego coachee. Więc jakby tak w środku zainteresowania jest sam coachee i jego wewnętrzna zmiana. Co chcemy zmienić? Chcemy doprowadzić do zmiany w indywidualnym, subiektywnym celu, więc chodzi rzeczywiście o subiektywny cel, chodzi o indywidualny cel zdefiniowany przez klienta i przede wszystkim są to wewnętrzne cele. Więc life coaching można określić następująco. Chcemy doprowadzić do wewnętrznej zmiany klienta. Klient jest częścią pytania oraz odpowiedzi. Jest to bardzo ważny element, ponieważ wchodząc w relację coachingową, klient będzie zadawał swoje własne pytania, będzie stawiał swoje własne pytania i tylko klient będzie w stanie sobie też samemu odpowiedzieć na te pytania. Więc klient jest jednocześnie częścią pytania i odpowiedzi. Klient jest sam przyczynowo odpowiedzialny za sukces lub brak sukcesu. I wewnętrzny sukces tego klienta jest wstępnym warunkiem dla każdego innego sukcesu, więc pracujemy z klientem nad zmianą wewnętrzną, nad rozwojem wewnętrznym i właśnie ten rozwój wewnętrzny, to zwiększenie wydajności wewnętrznej będzie podstawą do dalszego sukcesu w jakiejkolwiek dziedzinie. Cele, jakie cele? Cele są przeważnie subiektywne, więc chodzi o indywidualne, subiektywne cele, jakie zostały zdefiniowane przez klienta. Przede wszystkim chodzi o właśnie poprawę sytuacji subiektywnej. Często nie tylko chodzi o poprawę sytuacji, lecz o poprawę percepcji, więc jak ja siebie widzę, nie tylko jak rzeczywiście jest.
Coaching typu biznes. W coachingu typu biznes chodzi przede wszystkim o polepszenie zewnętrznego zachowania i zewnętrznych zachowań w kontekście biznesowym. W coachingu typu life chodziło przede wszystkim o wewnętrzną zmianę klienta w jakiejkolwiek dziedzinie, w jakimkolwiek kontekście. W coachingu biznesowym chodzi o zewnętrzną zmianę zachowania lub przekonań jednostki lub grup, więc tutaj jesteśmy też w momencie, gdy mamy trzecią partię wchodzącą w tą relację coachingową i to jest usługobiorca, to znaczy na przykład firma płaci za coaching grupowy dla jakiegoś tam departamentu. I chodzi przede wszystkim o to, żeby zmienić zachowania i przekonania w kontekście biznesowym. Jeśli chodzi o cel zmiany, to chodzi przede wszystkim o obiektywne udoskonalenie biznesu, więc jeśli na przykład jakiś dział pracuje nad sprzedażą i zwiększenie sprzedaży polepszy wyniki biznesowe tej firmy, to zwiększenie właśnie wydajności na przykład sprzedaży, zwiększenie jakości sprzedaży będzie jednym z celów, więc na przykład w tym wypadku zewnętrzne zachowanie danej grupy. Jak to można podsumować? Chcemy zmienić zewnętrzne zachowanie, chcemy zmienić zewnętrzne przekonania. Skupiamy się na optymalizacji biznesu, więc obiektywnych celów firmowych. Zmiana zachowań zewnętrznych i przekonań w otoczeniu biznesowym. Chodzi przede wszystkim o jednostki i grupy. Nasze cele będą mierzalne i są zatem obiektywne. Chodzi o sprawę wewnętrzną. Może to być sprawa wewnętrzna w danej grupie, może być to sprawa wewnętrzna w danym biznesie. Jakie mogą być przykłady właśnie w takim coachingu biznesowym? Przykłady w coachingu biznesowym mogą być na przykład, może być na przykład zmiana strategii. Więc szefowstwo może przedstawić nową strategię firmy. Nowe strategie, zmiany w strategiach często mogą doprowadzić do takich reakcji defensywnych, obronnych, ponieważ nie każdy lubi zmiany, nie każdy lubi iść w innym kierunku niż do tej pory szedł. Coaching może pomóc w tym, żeby doprowadzić do skutku właśnie tą strategię i sprawdzić, czy ta strategia na koniec dnia naprawdę odniosła sukcesy. Będzie mierzalna poprzez właśnie mierzalność wyników jakiejś grupy, która była w procesie coachingu. Mogą być też to zmiany na poziomie organizacji albo na przykład zmiany wydajności, do jakich kieruje się właśnie coaching biznesowy. Coaching kadr zarządzających jest gdzieś pomiędzy, jeśli chodzi o to, kogo chcemy zmieniać. Zmieniamy przede wszystkim osoby z kadr zarządzających, więc osoby najwyższego szczebla zarządzającego.
W kontekście biznesowym. Lecz tutaj trzeba dodać, że coaching osób z kadr zarządzających nie ogranicza się tylko do pracy nad zewnętrznymi zachowaniami, tak jak w coachingu biznesowym. Tutaj też pracujemy nad wewnętrznymi poglądami, wewnętrznymi przekonaniami, ponieważ u osoby z kadr zarządzających często chodzi przede wszystkim o to, żeby zwiększyć skuteczność liderstwa, zwiększyć skuteczność zarządzania. Żeby zwiększyć skuteczność zarządzania, nie wystarczy tylko zmienić zewnętrzne zachowania. Nieraz trzeba też poruszyć właśnie te wewnętrzne przekonania, wewnętrzne poglądy, jak się motywuje ludzi, wewnętrzne poglądy, jak ludzie w jakim kontekście najlepiej funkcjonują. Podsumowując, jeśli pracujemy w coachingu z kadrami zarządzającymi, pracujemy na poziomie indywidualnym z osobą w danej kadrze zarządzającej. Pracujemy nad wydajnością tej osoby, przede wszystkim nad skutecznością liderstwa. Próbujemy udoskonalić obiektywne działania, które są mierzalne na poziomie biznesowym. Jednak robimy to poprzez pracę nad zewnętrznymi zachowaniami oraz wewnętrznymi przekonaniami. Chodzi nieraz tykamy osobisty rozwój personelu zarządzającego. Jest to pewnego rodzaju podejście odgórne do biznesu, ponieważ zmieniamy biznes od góry z celem, żeby cały biznes poniósł pozytywne efekty. W coachingu typu biznes zmieniamy jakby całe ciało tego biznesu od dołu. Więc coaching typu kadr zarządzających jest podejściem top-down, jest podejściem odgórnym. Zmieniamy wydajność personelu zarządzającego, próbujemy zwiększyć skuteczność liderstwa, a skuteczność liderstwa to jest stopień między wynikiem docelowym a bieżącym wynikiem, spowodowanym bieżącymi zachowaniami. Więc my się zachowujemy dzisiaj w pewien sposób, doprowadza to do pewnego wyniku i ten wynik jest w pewnym stopniu już osiągnięty, jeśli chodzi o taki wymarzony docelowy wynik. Więc sprawdzamy stopień osiągnięcia naszego wyniku za pomocą dzisiejszych zachowań. I to jest skuteczność liderstwa. Żeby podsumować, jak się różnią te trzy typy, jeśli chodzi o obiekt zmiany, w coachingu typu life pracujemy nad wewnętrzną zmianą klienta. W coachingu typu kadr zarządzających pracujemy trochę po stronie wewnętrznych zmian klienta, trochę po stronie zewnętrznych zmian zachowań. Jeśli jesteśmy w coachingu biznesowym, pracujemy przede wszystkim na zewnętrznych zmianach zachowań w kontekście biznesowym.
Jakie są cele? Jeśli pracujemy w coachingu typu life, pracujemy nad subiektywnymi celami danego klienta. Jeśli jesteśmy w coachingu typu kadr zarządzających, pracujemy przede wszystkim nad obiektywnymi celami, więc na przykład skutecznością liderstwa, zarządzania. Jednocześnie nieraz musimy pracować też nad subiektywnymi celami danej osoby z tych kadr zarządzających, aby osiągnąć właśnie zmianę tych obiektywnych, polepszenie tych obiektywnych celów. W coachingu typu biznes pracujemy przede wszystkim nad mierzalnymi elementami w kontekście biznesowym, na przykład nad umiejętnością sprzedażową. Mam nadzieję, że trochę Wam to wideo pomogło zrozumieć różnicę między coachingiem typu life, coachingiem typu biznes i coachingiem zarządzającym. W następnym filmie opowiem Wam troszeczkę na temat różnic między mentoringiem, treningiem, doradztwem a coachingiem. Bardzo dziękuję za słuchanie. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego i proszę, proszę, komentujcie, jeśli chcecie wejść w współpracę coachingową, napiszcie do mnie, lajkujcie i dzielcie się moimi treściami na mojej stronie. Bardzo dziękuję z góry, miłego wieczoru.